W lipcu dwa tysiące dziewiątego roku ruszył pierwszy sezon Sceny Letniej Teatru Wybrzeże. To wspólna inicjatywa Gdańskiego Teatru i Centrum Kultury i Sportu w Pruszczu Gdańskim. Przez czternaście dotychczasowych sezonów pokazaliśmy łącznie sto dwadzieścia cztery spektakle dla ponad dziewięćdziesięciu trzech tysięcy widzów. Niekwestionowanym wieloletnim hitem sceny letniej, a także wszystkich pozostałych scen teatru był spektakl Tajemnicza Irma Vep, którego podwójna premiera odbyła się właśnie w Faktorii piętnaście lat temu. Recenzenci odnotowali, że czuć było wilgoć ławek, a komary po deszczu cięły bezlitośnie, a jednak wieczór zaliczono do bardzo udanych teatralnie. Publiczność bawiła się świetnie. W repertuarze sceny letniej oprócz corocznych premier znajdują się różnorodne pozycje repertuarowe prezentowane w sobotnie wieczory. Komedie i farsy, na przykład Akt równoległy, Awantura w Chioggi, Randka z feministą, ale i dramaty obyczajowe, Emigrantki, Niezwyciężony czy Kim jest pan Schmidt. W dwa tysiące piętnastym roku na stałe do oferty dołączyły spektakle familijne, prezentowane w niedzielne przedpołudnia, bajki z cyklu Lekcje niegrzeczności, Zaczarowana królewna oraz Szelmostwa Lisa Witalisa. Łącznie przez te lata pokazaliśmy prawie czterdzieści tytułów dla dorosłych i ponad dwadzieścia dla dzieci. Scena letnia mieści się w Międzynarodowym Parku Kulturowym Faktoria przy ulicy Zastawnej. Pierwsze pięć edycji odbyło się pod gołym niebem. Dopiero w dwa tysiące szesnastym roku zadaszenie nad widownią pokryto żaglem. Trudne warunki atmosferyczne nigdy jednak nie odstraszały widzów, którzy przychodzili na spektakle tłumnie, niezależnie od aury. Warunki plenerowe wymagają elastyczności także od artystów. Aktorzy muszą podołać wahaniom temperatury, a także reagować na żywiołową i zróżnicowaną publiczność. Scenografowie niejednokrotnie rezygnują z niektórych możliwości świetlnych i elementów scenograficznych. Nie ma to jednak wpływu na magię teatru, która pełną mocą wypełnia pruszczański amfiteatr.